Cześć, tu Kamila z Prawdziwe Bogactwo. Zapraszam Cię na nowy filmik. Zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco z nowościami. Little Tikes stół wodny statek piracki. Jest to zabawka do ogrodu. Mamy w niej bardzo dużo akcesoriów. Możemy sobie od razu przelewać naszym wiaderkiem. Wlewamy wodę do bocianiego gniazda. Uruchamiają nam się różne zapadki. E, tutaj mamy armatkę wodną, możemy strzelać wodą. Jest to jedna z najlepszych atrakcji dla moich dzieciaków. Możemy ustawić pirata, kręcić sterem. Tu mamy korek do wylewania wody, zjeżdżalnię. Mamy dwa rodzaje takich czerpaków do wody z różną ilością dziurek. Można je sobie spokojnie odłożyć na bok. Możemy sobie robić wir wodny. Z dwóch stron są takie urządzonka. Tutaj mamy kotwicę, którą możemy zarzucać i możemy wciągać za pomocą specjalnej korbki. Cały statek stoi na trzech takich dużych nogach. Zabawka, mimo że jest dużych rozmiarów, to jest naprawdę lekka i łatwa do przenoszenia. Tutaj mamy rekina oczywiście. Mamy taką łódeczkę, na której może sobie pirat pływać. Jest jeszcze takie koło ratunkowe, w którym też może sobie pirat pływać. Także jest dużo tych akcesoriów do odkrywania różnych scenek. Możemy sobie też pompować wodę oczywiście. I ta woda też leci z góry, uruchamia wszystkie zapadki. Mamy mostek piracki, gdzie możemy ustawiać piratów. Za dzisiaj Wam już bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejne filmiki. Pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach w górę.